Zastanawialiście się kiedyś, jak to jest być tamagotchi? Wiecie, w sensie punkt widzenia z drugiej strony, z tego małego, dziwnego urządzonka. Dzisiaj zagramy sobie w dokładnie taką grę, gdzie jedyne co widzimy to użytkownika, który w nas gra. E, Tama Get Out, czyli Tama wyjdź stąd, wydostań się. Klikam start i... O. I oto i my. Piękny, e, słodki, kawaii tamagotchi. Wydaje mi się, że one wyglądały troszeczkę ładniej, ale to nic. Oto nasz dzieciak, który nas prawdopodobnie kupił i w nas gra. Jak widać, chyba nie czujemy się tutaj zbyt dobrze, bo odliczamy jak w więzieniu, zobaczcie, ile dni już tutaj siedzimy. I jeśli chodzi o ilość mebli, też raczej szału nie ma. Mamy mikrofon, mamy kwiatek i mamy cokolwiek to jest. Dobra, a czy ja mam coś zaśpiewać? Kliknijmy tu. Jest zbyt mały, żeby go jakkolwiek wykorzystać. A to? A, zamknięte. Potrzebuję czegoś innego. Okej, zobaczcie, w ogóle koleś na nas patrzy za każdym razem, jak sobie chodzimy tutaj po, <laughs> po naszym e, pokoiku. Okej, a czy, czy, czy ja powinienem... Czy coś tu jest jeszcze, tutaj powinienem kliknąć? A to jest chyba włączenie, wyłączenie muzyki. Nie, to nie jest włączenie, wyłączenie muzyki. Zobaczcie, to jest nasze inwentory, czyli tutaj mamy różne rzeczy, które możemy robić. Dobra, czyli kliknijmy tu. A, to tyle. <laughs> W nagrodę za zaśpiewanie dostaliśmy miskę ryżu. Proszę bardzo. Mmm. O. No tak, tamagotchi przecież też muszą załatwiać swoje potrzeby. Czy możemy to sprzątnąć? N- nie wkładaj tego do kieszeni, mordo. Zresztą, no dobra, dobra, dobra. Jeśli to nam się przyda do uratowania z tego ciasnego czegoś, to okej, spoko. Mamy pustą miskę. Mm, chwila. Przecież kupsko to jest nawóz, prawda? Włóżmy w takim razie kupsko do kwiatka. A, o, super. Fertilizer, czyli nawóz, dokładnie. Mamy nawóz, nasz kwiatek jest troszeczkę większy, e, jest ogromny, moja kupa naprawdę pomogła. No, no super, ekstra, super mordo. E, mam nadzieję, że jesteś z siebie bardzo dumny. E, nadal tego nie możemy otworzyć. Możemy spróbować miską? Nie, to może użyjemy miski na kwiatku.
A, okej, też nie. O, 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 tak, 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 tak. Co to jest? O, o. Mam tu chodzić? Co mam robić? Aha, mam tak robić, dobra. O, o, o. Come on, mordo! To nie jest takie proste, nie wiedziałem, że mam kliknąć miską na mikrofon. Kto by w ogóle pomyślał o tym? Dobra, niżej trochę muszę klikać, okej, rozumiem. A ja mogę tutaj nisko w ogóle chodzić, dobra. Trzy. Rozumiem, rozumiem, byłem za wysoko. Cztery. I... Eee, nie zdążyłem. On jest na nas zły. Mam nadzieję, że nas nie postanowi nie karmić, czy coś w tym rodzaju. O, dobra, jest, jest, jest. Dostaliśmy ciacho jakieś? Dostaliśmy steka, ale mamy też nóż. Mamy też nóż. Do czego możemy użyć noża? Hmm, ciekawe, do czego możemy użyć noża. Dobra, to nam do niczego raczej nie jest, chyba że też na mikrofon. A... Doskonałe, cudowne. Cóż za performance. Cóż za performance. Nasz ziomeczek nie był zadowolony z tego powodu. Możemy użyć noża i grozić temu gościowi? To chyba nie będzie dobry pomysł. Możemy spróbować... A nie, możemy spróbować to podważyć. Może liścia potrzebujemy? O, mamy kilka liści. Czy... Gdy... O, taniec hula. Proszę bardzo. Doskonale. Dostaliśmy w nagro... Dostaliśmy w nagrodę ogromny tort. Nie wiem, czy on... Że on nie rośnie. Że z tego... Że on jest w stanie to wszystko zjeść, prawda? Eee, mam nadzieję, że to nie ma takich statystyk jak w G T A San Andreas, że jest, wiecie, e, nie wiem, poziom tłuszczu i nasz Tamagotchi będzie tak rósł, że nie zmieści się potem w dziurze, którą prawdopodobnie będziemy musieli tutaj jakąś e, wykopać albo coś zrobić, żeby stąd uciec. Tak czy inaczej, nie wygląda, żeby miał problemy z otyłością, za to mamy widelec... Eee, widelcem może da... Okej. Okej. I to tyle, moi drodzy. Udało się. Widelcem. Uciekliśmy z naszego więzienia, ale to nie wszystko dzisiaj, moi drodzy, bo mamy jeszcze kilka innych gierek. Mamy dzisiaj jeszcze dwie inne gry, przy czym prawdopodobnie patrząc na mnie już wiecie, że to nie jest to dzisiaj sprzed kilku sekund. Jest inny dzień, mam inne ubranie i tak dalej, ale słuchajcie, to nie jest tak łatwo znaleźć jakieś ciekawe gry na itch kropka i o. Moi drodzy, to co teraz widzicie, to jest C dwukropek, dwukropek Reactris, ale ja bym bardziej powiedział, że to jest Minecraft Tetris. I mówiąc, że to jest Minecraft Tetris, mam na myśli prawdziwy Minecraft Tetris. Zobaczcie, mamy Tetrisa zrobionego z różnych bloków i zobaczcie, puściliśmy tutaj drewno na sam dół, wyrosły na nim liście.
Możemy tutaj postawić ziemię i na ziemi wyrasta trawa. Mamy piasek i z tego co rozumiem, on się powinien rozsypywać, ale to akurat nie jest coś, co nam jest tutaj potrzebne. Co robią liście? Liście nie robią kompletnie nic. Proszę bardzo. Drewno zrobi nam kolejne liście, więc możemy postawić drewno gdziekolwiek i z tego co rozumiem, wypełni nam dziury. Dobra. Ale słuchajcie, to nie wszystko, bo mamy tutaj po kolei różne etapy i zobaczcie, można trafić na zupełnie inne bloki i kiedy trafimy na coś związanego z redstone'em, to dopiero ogarniecie, o co dokładnie chodzi w tej grze. E, mamy tutaj, zobaczcie, zielone pistony. Ja je może postawię tutaj tak dla bezpieczeństwa. A tutaj mamy command blocka. Dobra. A czekajcie, bo ja nie do końca rozumiem, co się właściwie w tym momencie dzieje. Postawmy te pistony tu. Mamy crafting. Crafting nam jest kompletnie niepotrzebny, odłóżmy go gdziekolwiek. To, co mnie interesuje, to jest redstone, który zaraz powinien do nas tutaj trafić od razu. Wszyscy ci, którzy grają tak e, wyczynowo w Tetrisa, ja nie jestem w tym zbyt dobry, ale patrzcie, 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 patrzcie. Teraz, jak położymy redstone obok pistona, to proszę bardzo, piston nam się wysuwa. Kto to wymyślił? W sensie, to jest bardzo fajny pomysł, tylko... What? Co? Patrzcie na to. Lawa powoduje, że nam wszystko zamienia się w kamień. W sumie dobrze, że w kamień, a nie w obsydian. Zastanawiamy ten e, bedrock na samym dole. Czy on jest w stanie nam tutaj cokolwiek ogarnąć? Zaraz zobaczymy, proszę bardzo. Dobra, zatrzymajmy się w tym tutaj momencie. Spędziłem ostatnie dwadzieścia minut na graniu w tego Tetrisa, a raczej Minecraft Trisa. Czas się troszeczkę, odrobinkę zrelaksować. Wiecie, tropikalny vibe, ludzie z pochodniami i widłami, którzy za nas biegną. Po prostu ananas na pizzy. Oczywiście zapraszam do zrobienia wielkiej bitwy w komentarzach na temat, czy ananas powinien być na pizzy, czy nie. I... Okej. A... Dobra, mamy e, dabujących tubylców. O co chodzi w tej grze? Czemu nazywała się ananas na pizzy? Czy my tu mamy coś zrobić? Eee... Okej. Okej. Wszyscy się cieszą. Wszyscy tańczą. Jest świetna zabawa. Kto nie skacze, ten kładzie ananas na pizzy, rozumiem. Okej. Eee, ja nie skaczę. Spójrz, spójrz mi prosto w oczy.
Widzisz, żebym skakał?
Dokładnie. Klaszczemy, skaczemy, wszyscy się świetnie bawią, wszyscy radośnie kładą swój ananas na pizzę, tylko o co tutaj chodzi w tej grze? Czemu się tak nazywa? Mam tutaj chodzić? Zwiedzać? Tańczymy w kółeczku? Okej. Kółko graniaste. Skaczemy z krzesła na stół, jasne, dobra zabawa, każdy tańczy. Eee, wszyscy bawią się znakomicie. O co chodzi? Nie rozumiem. Niech mi ktoś wytłumaczy, co się dzieje. Eee, czy wy robicie jakieś triki? Nie, rozciągacie się. W ogóle, zobaczcie, tutaj pływają rekiny. Czy rekiny nas zje... Nie, nie możemy nawet do wody wejść. Halo, czy ja powinienem gdzieś tutaj się pojawić? Też widzę, tańczycie. Klapiecie się po udach. Super. A może tutaj? Tu mamy... <gasps> Jest w końcu ktoś, kto nie tańczy. Dzień dobry, czy ty też kładziesz ananas na pizzy? Czy... Halo, mordo, czy... Powiedz coś, odezwij się, czemu tu się nikt nie odzywa, każdy tańczy. Ja, słuchajcie, nie rozumiem. Ja nie wiem, co się dzieje, naprawdę. Okej, gość karmi mewy. To jest coś dobrego. Mamy tutaj też, widzę, kapustkę. Mamy buszujących w zbożu, a raczej buszujących w polu kukurydzy. Super, coś się zmienia. Aerobik, okej. E, odlatujące mewy, okej. Mamy ruch, mamy, słuchajcie, akcję. To jest największa ilość akcji, którą do tej pory e, znaleźliśmy w tej grze. Okej, okay. Co wy robicie? Dalej tańczycie. Pójdę może w tym kierunku. E, wy też tutaj od, odpływacie, raczej odlatujecie. Kolejny... E, to jest składzik chyba na jakieś, e, na jakieś łódki. Okej. Tu mamy tratwy. Czy możemy tratwą odlecieć? To jest, słuchajcie, wyspa jakichś szalonych ludzi. To są ludzie, e, którzy, którzy, nie wiem, oni może jakiegoś gazu się nawdychali, może gdzieś tu jest wyciek metanu czy czegoś. Ja nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja może, wiecie co, będę sobie... Tam jest ktoś na górze. Wy tam lepiej uważajcie. Ja oglądałem taki film, nazywa się Midsommar. Jak oglądaliście film Midsommar, to dokładnie wiecie, o którą ze scen mi chodzi. Wy uważajcie tam, okej? Wy uważajcie. E, tańczymy w kółeczku. Czy to jest głowa? Poczekajcie, czekajcie, czekajcie. Czy to jest prawie jak Wyspa Wielkanocna, ale nadal nie tłumaczy to, dlaczego tutaj jesteśmy i co się dzieje.
E, czy my powinniśmy... Może ja powinienem klikać na nich? Może ja omijam jakiś bardzo ważny pop-up, który nam tutaj mówi o czymś. Nie, prawda? Moi drodzy, robi się niebezpiecznie. Zaczynam podrygiwać do rytmu, ale tu znalazłem, zobaczcie, jest chyba jakieś miejsce, gdzie jeszcze nie byliśmy, prawda? Wulkan. Czy możemy na niego wejść? Wulkanie, proszę, czy jesteś w stanie wyjawić nam prawdę, coś tutaj dzieje? Dlaczego jestem na tej wyspie? Dlaczego wszyscy ta... tańczą? A, czy to o to chodzi? Chce, chcieliście mnie złożyć w ofierze, prawda? Bo nie chciałem położyć e, ananasa na pizzy, ale ja jestem fanem ananasa na pizzy. Może... Może słuchajcie, muzyka przestanie grać, jak tu wskoczę, co? Hy. A... A... Chyba nie o to chodziło? Ha, halo? Czemu nie płonę? A... Czemu nie... Przepraszam? Czemu nie... Czemu nie płonę? O nie, ci wszyscy ludzie, halo? E, przepraszam. Chciałbym... Chciałbym zauważyć, że leci w waszym kierunku la- lawa. Czy... Czy bylibyście zainteresowani zauważeniem tego i ucieknięciem na przykład? Nie? E. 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 Um, to ja może... To ja może... Um, to, to ja... E, e, wy uciekacie, widzę. Okej. Okej. Możecie ze mną pouciek... Halo, przepraszam. Dobra, to ja może... E, wiecie co? Ja... Ja podjąłem decyzję, aby sobie stąd pójść, więc jakbyście chcieli może... Chwila, gdzieś tu były łódki. Gdzieś tu były łódki, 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 łódki. E, tam są łódki. Szybko, zanim lawa tam doleci. Odpływamy stąd. E, nie patrzcie się do tyłu, okej? E, podłoga to lawa. Patrzenie się do tyłu to lawa, okej? Patrzenie się do tyłu to lawa. Przepraszam, halo, hej, czekajcie na mnie, czekajcie na mnie, czekajcie na mnie. Nie, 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 nie róbcie tutaj Titanica, szybko, szybko. Halo, przepraszam. O, u. Siema. Um, um, jak tam życie? Czasami tak jest, prawda? Czasami jesteś na łodzi, cza... Czasami jesteś na łodzi, czasami jesteś pod łodzią. No, cóż tutaj poradzić. Co się wydarzyło właśnie? Eee... Co się właśnie... Nie spojrzałem się. Czy to był jakiś rekin? To chyba był...
Także te... <laughs>